Okej, witajcie moi drodzy, z tej strony Bezio. Zapra- Zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Gothic dwa Global Mod. W ostatnim odcinku skończyliśmy właśnie na tej farmie yy, i przez przypadek pomiędzy odcinkami porozmawiałem sobie z Torlofem. Tor, Torlofem. No i on właśnie powiedział mi o tym, że, prze, yy, że muszę iść na farmę gdzieś tam do... Tutaj mam. Zebrać czynsz. Do Sekoba. I zebrać pięćdziesiąt sztuk złota. Ło, ale hardcore. Dobra, mniejsza. Mogę ubrać jakiś łuk lepszy albo coś? Nie, siedem zręczności brakuje. Dobra, Bennett.
Nie sprzedaję broni. Kalet nią handluje. Jest w domu razem z Onarem.
Okej. Masz coś do sprzedania?
Co masz do sprzedania?
Czego potrzebujesz?
A, on będzie jednak nie, nie ma broni. O fuck, nawet nie ma tych. No. Ale, ale, ale on chyba sprzedaje... E, on tam chyba sprzedaje jakieś rupiecie dopiero później. Jak jesteśmy chyba najemnikami, ale mniejsza. Wilczy kieł sprzedaj, topór sprzedaj, topór sprzedaj, miecz sprzedaj, pałka z kolczugą sprzedaj, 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 sprzedaj i jeden łuk sobie sprzedamy tylko. Jeśli chodzi o miecz sentenzy, to chyba nie opłaca się go na razie sprzedawać. Jeśli chodzi o te ubrania, to też. Oczywiście, że nie, nie opłaca się ich sprzedawać. Chociaż nie wiadomo, dlaczego spodnie Xardas to kosztują tak dużo. Ale mniejsza. <clears throat> Oj, przepraszam za moją chrypkę. A z tego co wiem, pęknięta misa miała być kiedyś związana chyba z jakimś zadaniem, ale ostatecznie twórcy em, mieli ją w dupie. Postanowili mieć ją w dupie. Dobra, jeśli chodzi o skóry wilka, to dosyć sporo tego mamy, ale nie będziemy mu na razie sprzedawać. Dobra, udajemy się po haracz, bo... Bo tak. I tak, z tego co wiem, jeszcze będę musiał, bo znowu zrobię cięcie, będę musiał jeszcze pobić Bulka. O fuck. I on jednak chce ze mną porozmawiać chyba. I jednak on ma inną zbroję, bo już widzę dobrze. On, czy on chce ze mną porozmawiać? Tak.
Doszły mnie słuchy, że masz coś do moich chłopaków. A z tego co wiem, jesteś jednym z pupilków Lee.
Mam, bo co? Takiego.
Ostrzegam cię, wkrótce wiele się tu zmieni, a wtedy, wtedy sobie pogadamy.
Dzyndzel, weź ty mnie nie strasz. O!
Ty i ja musimy...
Czego chcesz?
Myślę, żebyś nie pokazywał się na far. Jutro macie tu nie być, rozumiesz?
E, użyłbym wulgarnego słowa, ale nie powiem, co ty masz zrobić, kolego, dlatego że ten kanał musi mieć kulturę trochę, chociaż trochę kultury. Później będziemy przeklinać. Dobra, Bulko, czy ty chcesz do mnie wpiernicz? Przyznaj się. Ja oczywiście muszę iść szybko usmażyć coś, żeby sobie to mięsko sobie zjeść. Przepraszam, czy pani może się odsunąć? Dziękuję.
Czego tam szukałeś, co?
Eee,
Czego tam szukałeś, co?
ja chciałem tylko usmażyć mięso.
Mniejsza.
Czego tam szukałeś, co?
Na, naprawdę muszę tak pojedynczo.
Się to i owo.
Dobra, mniejsza. Dziękuję bardzo. Ogólnie zauważyłem, że to jest pasek życia z... Pasek życia z Dark Sagi. Bo nie wiem, czy to jest od tego samego studia. Czyli e, Magic Team, tak? Dobra, więc ja spróbuję e, pobić się z Bulkiem, a jeśli on naprawdę będzie ciotowaty, to... O, nie zamierza stąd odejść.
Nie zamierzam stąd odejść.
No to chyba będziemy gadali o tym jeszcze raz.
No ej, dlaczego użyłem łuku? Dobra. Ju- już zrypałem, dlatego że Bezio idiota oczywiście ubrał łuk.
Nieźle.
Znaczy ubrał, wziął łuk. Ale mniejsza. Nie wiem, czy w tym odcinku w ogóle gdzieś się udamy, ale chyba powinniśmy zebrać... Oj, przepraszam, czynsz. Oraz powinniśmy chyba...
Jest.
Nic od...
Aha, okej, czekajcie teraz.
Nie zamierzam.
No to... Odłóż broń!
Okej, zapiszmy na innym save'ie. I zobaczmy, czy on jest jakiś ciężki, czy nie. Z tego co widzę, nie jest mistrzem miecza. Eee, tam, czy ja wiem. Nie powiem, no trochę jest.
To bolało.
E, wiecie, e, oczywiście jest pewien bug związany właśnie chyba gdzieś tutaj. Że chyba wejdziemy tam do góry, a Bulko nic tam nie będzie mógł zrobić. Tak? A nie, jednak może tutaj wejść, dobra. To słuchajcie, to ja e, robię szybko małe cięcie i widzimy się już jak e, jakoś zjadę mu chociaż tak po, pod końcówkę życia będzie miał.
No, przynajmniej masz jakieś złoto.
To okej, za chwilę wracam. Okej, moi drodzy, więc tak, jesteśmy już tutaj sobie koło tego Bulka. I on e, jak na razie z tego co widzę nie ciśnie nas, e, nie ciśnie nas wcale, jak, znaczy jak sami też widzicie. Zjechałem dosyć sporo życia. Najlepsze to e, oczywiście też wszystkim musiałem wczytać, e, bo...
Ale mu pokazał.
Znaczy musiałem wyłączyć, włączyć grę, bo coś ten save naprawdę, te save naprawdę coś są takie zbugowane i czasami po prostu muszę wyłączyć i włączyć grę, więc to jest dla mnie bardzo denerwujące, ale by the way, e, najlepiej bić go tam w drzwiach i chować się za ścianą. O właśnie, a jak, no właśnie, tak jak ja przed chwilą zrobiłem, coś takiego robić, tylko że co chwilę jak on wbiegnie za ścianę, to wy też biegniecie jakby za ścianę. I on wtedy jakby, nie wiem, jakby tam się zbaguje i będzie chciał potem wyjść przez te drzwi i wtedy go walnijcie. Wtedy on się cofnie i wtedy znowu będzie chciał wyjść przez te drzwi, ciągle go tak bicie. Jeśli wyjdzie, to się po prostu cofnijcie, wejdźcie tam z powrotem. To jest, będzie naprawdę wtedy chwilka. Dobra, więc y, zapiszmy na innym slocie, bo y, chcę, zabił mnie, chciałem wpisać save i wyskoczył bug. I oczywiście gra mi się wyłączyła.
Nie próbuj tego ponownie.
Aż bug, wyskoczył po prostu błąd, tak.
Chwila!
Gdzie jest guru?
Je...
Wygrałem.
Dobra, teraz sobie idź. Dobra, nie ma sprawy, mogę sobie stąd iść. Um, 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 um. Sylwia, pobiłem twojego kumpla. Czy masz coś do tego?
Czy jednak nie?
Hej, ty! Co myślisz?
Och, to świetny wojownik. Nie śmiałbym się z nim mierzyć.
No.
Chyba ma się rozumieć, że nie byłoby wyjścia.
Aha. Ciekawa historia. Dobra, teraz idziemy do tej pani i ta pani
Pokazałeś Bulkowi, gdzie jego miejsce, kochaniutki.
daje nam właśnie gulasz Tekli.
Pokonanie tej opasłej świni musiało być strasznie męczące. Masz, zjedz coś. To powinno dodać ci sił.
Okej, tutaj chyba... O.
Dostanę jeszcze trochę gulaszu?
Już nie ma.
Nawet małej miseczki?
Nawet miseczki.
Mogę wylizać garnek?
Hm.
Daj spokój!
Dlaczego dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Skoro tak ci smakuje mój gulasz, będziesz musiał coś zrobić, by go dostać.
Będą musieli, będziemy musieli chyba iść do tamtej pani, co jest w lesie.
Co takiego? Udaj się do Sagity, wiedźmy mieszkającej za farmą Sekoba, i przynieś mi od niej paczkę ziół.
No.
Jeśli przyniesiesz zioła, ugotuję gulasz.
Okej. Okay. Napijmy się tego gulaszu, dlatego że on bodajże nam doda jeden punkt właśnie siły.
Dużo by mnie to kosztowało.
Ale już nam... Dlaczego mam trzydzieści jeden punktów yy, trafiennych? Czekajcie, pozwolicie, że na przykład nie zapiszę i wczytam jeden z tych zapisów. trzydzieści jeden punktów trafiennych, czy to jest żart? I ja go zabijałem mając tyle punktów? To mam czterdzieści trzy! Czyli straciłem dwanaście, trzynaście, dwanaście punktów życia. Ja pier- Dobra, słuchajcie, to jest y, totalny bezsens i dodanie wścieklizny w tej grze jest totalnym bezsensem.
Nie wierzyć.
No więc dobra. E, porozmawiamy teraz z Rodem, bo chyba tylko z nim nie rozmawialiśmy.
Hej, ty!
Rod, no więc ym, to.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Chcę się przyłączyć do najemników. Masz coś przeciwko temu?
Nie musisz mi tego mówić.
Nie mamy tu miejsca dla mięczaków.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Jestem raczej silny.
Jestem dość silny.
Trzeba po prostu słuchać.
Nonsens, nie uniósłbyś nawet przyzwoitego miecza, takiego jak choćby mój.
Komu można ufać?
Powiedziałem, że jestem dostatecznie silny.
Jesteś rozbrajający.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Zaryzykujesz zakładzik?
Nie ma sprawy.
Nie można na tym polegać.
Założę się, że spokojnie dam sobie radę z twoim mieczem.
Nikt nie chce wiedzieć.
Naprawdę? Hmm, ile chcesz przegrać?
Tduci.
No cóż, wyglądasz raczej na biednego durnia. Powiedzmy trzydzieści sztuk złota. Masz chociaż tyle?
I to jest prawda.
Jasne.
Jasne.
Niech no spojrzę.
Proszę.
W porządku, zobaczmy, na co cię stać.
Choćby na to.
Nie musisz mi tego mówić.
No cóż, wygląda na to, że wygrałeś.
Aha, a to jest mój miecz.
Kto by przypuszczał? Naprawdę nie wyglądasz mi na kogoś, kto miałby tyle krzepy.
On myśli, że to takie łatwe.
No widzisz, pozory mylą.
Wygląda na to, że właśnie straciłem trzydzieści sztuk złota. Oto pieniądze. A teraz oddaj miecz.
To jest prawda.
Proszę.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Okej.
Chcę się przyłączyć do najemników.
Trzeba po prostu słuchać.
Masz coś przeciwko temu?
No proszę, masz już całkiem przyzwoity miecz. Reszty też się nauczysz. Jeśli o mnie chodzi, nie ma sprawy.
To się nigdy nie zmieni.
I on nas tutaj uczy broni dwuręcznej, mi się wydaje.
Nie musisz mi tego mówić.
A mam tylko cztery punkty. Ma level jest za chwilkę, więc dobra.
Czy mógłbyś mnie nauczyć, jak walczyć bronią dwuręczną?
Jestem niezgorszym wojownikiem, co nie znaczy dobrym nauczycielem. Chociaż pewnie mógłbym ci pokazać podstawy walki tą bronią.
O to właśnie mi chodzi, kolego.
Nie mów, że
Więc... No nie wiem, czy zbierać na coś, czy nie? Dobra, ogólnie następny level do, dodam też broń dwuręczną albo w siłę.
Trzeba po prostu słuchać.
Już nie wiem. I też many mi zjechało. Ja nie wiem, od czego to zależy. Ale jeśli te punkty nauki nie będą tak się trzymać, to ja nie wiem, co wtedy zrobię. Nie wiem, czy one się dodają co level, czy trzeba gdzieś znowu dodawać, ale mniejsza. Raz, dwa, trzy, cztery.
Ciągle to samo. On myśli, że to takie łatwe.
Już.
Okej, więc teraz mamy dziewiętnaście, więc no już rośnie krytyk. I ogólnie tak. Ehm, chodźmy tutaj na tą farmę, przejdźmy się już tak normalnie, żeby potem tam nie było, że znowu cięcia i znowu cięcia. Ogólnie naprawdę z tym bulkiem to też naprawdę było wszystko łatwe, ale jakbym wiedział, że na początku, że mam trzydzieści jeden y, punktów trafiennych tylko, no to nie powiem, bym się przestraszył. Ogólnie i tutaj było tyle na tym polu, czy, czy nagle się nie wiadomo skąd pojawiły? Ale mniejsza. Mniejsza, dobra. To jest kolejny pan, do któremu trzeba, no, obić mordę, już tak powiem. My jesteśmy z mafii, tak, a on jest po prostu takim jednym frajerem, który pilnuje pola i musimy dać mu kopa w dupę, żeby jakiś koleś nam powiedział, że dobrze zrobiliśmy, więc dobra. Zobaczmy.
Dokąd więc się udajemy?
Jesteś tutaj zarządcą?
Zaraz dam ci po łbie, łajdaku. Jeżeli chcesz spacerować po mojej ziemi, musisz zapłacić pięć złotych monet, albo dostaniesz niezły wycisk.
Piz-, e, znaczy...
Zap...
W takim wypadku...
No to...
No cóż.
Okej, zapiszmy. I zobaczmy, może jednak damy mu radę. Jeśli nie, znowu zrobię cięcie, bo tak będzie po prostu najprościej. A i on też jest dwuręczny, więc... No nie wiem, czy walczyć z nim teraz na wizji. Nie powiem, trochę mi szkoda tego czasu. Ale o, widzicie, już dziewiętnaście procent na krytyka już mu dało po głowie. Ojć, teraz mi dało po głowie. Dobra, nie, słuchajcie, ja zrobię, ja zrobię cięcie, bo to nie ma sensu, nie ma sensu tracić czasu. No to widzimy się za chwilkę. Okej, kolejno to raz pokonaliśmy kolejnego pana, wystarczy po prostu się bronić i atakować, więc to, szczerze mówiąc, nie powinno być trudne. Moim zdaniem walka w Gothicu na poziomie takim jak on, czyli miecz jeszcze w dwóch rękach, tak trzymany, tak ledwo, ledwo, no to jest dosyć proste, no gorzej będzie z mistrzami broni dwuręcznej. Dobra, niech pan się podniesie, udajmy się tam i skończmy ten odcinek.
Nie próbuj tego ponownie.
No dobra, i co teraz powiesz?
Co tam? Dalej gęba ci się nie zamyka?
Proszę, nie bij mnie! Będę nawet pracował, dobrze?
Okej. Ogólnie tego nie chciałem, ale <laughs> niech ci będzie. No więc... Y on tutaj jest jakiś chyba zwyczajny farmer. Jest kolejny pan. Julian, okej. Wreszcie znalazłem się ktoś, komu pokazał temu Bronkowi. Ogólnie nie wiedziałem o tym, że tak będzie. Z sentencją też nie wiedziałem, ale tak czy siak dostaliśmy hajs, więc... Proszę, to twoja nagroda. Ogólnie nie chcę z nim, nie chcę z nim gadać, oczywiście też pewnie nie ma nic do roboty. A ty?
Hej, młody, wszystko gra?
Ile razy mam wam powtarzać, że pomocnicy powinni się do mnie zwracać z szacunkiem?
<laughs>
Nie jestem pomocnikiem.
To po co tu przyszedłeś? Nic nam już nie zostało. Nie masz tu czego szukać.
Mam ciebie.
Wycierał ci już ktoś dzisiaj nosek?
Zostaw mnie w spokoju, idioto.
Co porabiasz, kiedy znudzi ci się odgrywanie pana i władcy na farmie?
Tuduć.
Stoję na straży. Ci zafajdani strażnicy z miasta coraz częściej pojawiają się na farmie i kradną, co tylko wpadnie im w łapska. Tylko w ciągu ostatniego tygodnia te dranie zabrały nam kilka owiec.
No, coś ciebie wyniosą.
Gdybym dorwał któregoś z nich, dopiero bym mu pokazał.
Z pewnością.
No, ten się równa na ostry w piździet.
Dlaczego najemnicy nie pomagają w walce ze strażnikami?
Zanim się rozgrzeją, ja już wszystkich przepędzam.
Tuduć.
Zawsze w ten sposób traktujesz swoich pracowników?
Oczywiście i dobrze im to robi. Muszą znać swoje miejsce.
Okej.
Jest tu pewien człowiek, który pobiera myto od podróżnych. Twierdzi, że to on jest farmerem.
Eee, tak, wiem, to Bronko. Robi co chce. Tyle razy mu powtarzałem, że powinien wziąć się do roboty.
Ale?
Po prostu mnie nie słucha. Ojciec denerwuje się na mnie, że nie zdołałem zmusić tego obiboka do roboty.
Okej.
Może ja mógłbym pomóc.
Mówisz poważnie? W porządku. Posłuchaj.
Zagoń, już go zagoniłem.
Nie ma
W porządku.
Okej, jeśli damy chyba więcej, no powie, żeśmy spadali.
W porządku. Zobaczę, co da się...
Pośpiesz.
Okej, Bronko już, że koleś y, już pracuje.
Muszę porozmawiać.
Ojciec nie ma czasu.
Przed...
Dobra.
Twardziel z ciebie i pewnie niezły...
Aha.
Najlepszy.
Może w takim razie za...
Nie kłopocz się, chłopcze.
Jak?
Ale Bronko już pracuje. Halo. Bronko już... Mniejsze, dobra. Chodźmy do niego. Ogólnie skończył nam się już czas, więc moi drodzy, to było na tyle. E, jeśli nie zdążyliśmy dojść, bo mieliśmy małe problemy z znowu bitką, ale mniejsza. Ogólnie kolejny odcinek będzie już pewnie niedługo, więc ym, o, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, no i cześć.